Zastępca naczelnego lekarza Anglii, osoby zaszczepione mogą nadal zakażać. Zastępca naczelnego lekarza Wielkiej Brytanii, zaszczepieni mogą nadal zakażać koronawirusem. Żadna szczepionka nie jest skuteczna w stu procentach, a osoby zaszczepione przeciwko COVID dziewiętnaście mogą nadal przenosić koronawirusa i dlatego powinny przestrzegać wszystkich ograniczeń, oświadczył w niedzielę zastępca naczelnego lekarza Anglii, profesor Jonathan Van Tam. Żadna szczepionka nigdy nie miała stuprocentowej skuteczności, więc nikt nie jest na sto procent chroniony przed wirusem. Sposobem na zmniejszenie ryzyka dla każdego z nas jest przerwanie łańcucha transmisji i radykalne zmniejszenie liczby zachorowań, napisał specjalizujący się w chorobach zakaźnych i epidemiologii Van Tam na łamach Sunday Telegraph. Nie wiemy jeszcze, jak szczepionka przeciwko COVID dziewiętnaście wpływa na transmisję koronawirusa. Tak więc nawet po przyjęciu dwóch dawek szczepionki nadal możesz przenieść chorobę na kogoś innego i łańcuch transmisji zostanie podtrzymany, ostrzega lekarz, przypominając, że szczepionka nie wywołuje reakcji immunologicznej natychmiast, a jej działanie zależy między innymi od wieku osoby. Van Tam apeluje więc do osób, które są już zaszczepione, by nadal stosowały się do wszystkich ograniczeń związanych z epidemią. Zmieniając swoje zachowanie nadal możesz rozprzestrzeniać wirusa, przyczyniając się do dużej liczby infekcji i narażając na zachorowanie osoby, które wciąż czekają na przyjęcie szczepionki, tłumaczy specjalista. Zastępca naczelnego lekarza Anglii pisze, że podanie dwóch dawek szczepionki zapewnia lepszą i trwalszą ochronę i wszyscy powinni przyjąć dwie porcje preparatu. Wyjaśnia jednak, że decyzja o skupieniu się na podaniu pierwszej dawki możliwie największej liczbie osób i wykonywania drugiego zastrzyku w dalszej kolejności jest słuszna. Pozwala bowiem szybko zapewnić pewną ochronę, którą daje już pierwsza porcja preparatu, możliwie największej grupie z najbardziej narażonych osób. Van Tam chwali niesamowitą pracę naukowców, którzy przyczynili się do opracowania szczepionki w tak krótkim czasie i zapewnia, że to właśnie dzięki masowej akcji szczepień uda się przezwyciężyć pandemię koronawirusa i wrócić do życia, które znamy, meczów lokalnych drużyn piłkarskich, wielopokoleniowych spotkań rodzinnych i wielkich wesel.